Odcinek nagrywam w otoczeniu, z którego pewnie byłby dumny Tomek Kolasiński, którego serdecznie pozdrawiam. Będzie to odcinek związany z tym, jakich klientów nie potrzebujesz, jacy klienci są tobie zupełnie niepotrzebni, klienci nie dla ciebie. To jest pewna seria i dzisiaj odcinek związany z klientem, który ma zupełnie inne wartości niż ty. Ja jestem bardzo czuły w zakresie wartości. Jeżeli ktoś chce osiągnąć coś, co nie jest zgodne z moim systemem wartości przy użyciu moich narzędzi, moich produktów, moich usług, to ja po prostu nie chcę w tym <laughs> brać udziału. Dlaczego? Dlatego, że czuję, że wszystko to, na co pracowałem, co stworzyłem, co opracowałem, co wdrożyłem, co przekonałem się, że działa wielokrotnie i na różne sposoby, mogłoby być zmarnowane, jeżeli byłoby używane z niewłaściwą motywacją, byłoby używane w niewłaściwy sposób i niewłaściwym ostatecznym celem. Dlatego wystrzegam się klientów, którzy jasno komunikują, że chcą osiągnąć przy użyciu na przykład moich szkoleń coś, co absolutnie nie jest zgodne z moim systemem wartości, co nie jest do mnie podobne, co nie jest charakterystyczne dla tego, co ja chcę uczynić. Przykładem tego może być to, że ja jestem chociażby, tutaj będzie jeden z tylko z wielu przykładów, ja jestem zwolennikiem tego, żeby ludzie zarabiali więcej. Jeżeli ktoś chce przeprowadzić szkolenia przy moim udziale, które sprawią, że ludzie będą, jego pracownicy będą pracowali więcej, ale nie będą zarabiali więcej, będą pracowali ciężej albo dłużej, ale nie będzie to miało przełożenia na ich zarobki, to ja nie chcę w tym uczestniczyć. Nie chcę być częścią systemu opresji i ucisku, bo po prostu nie, nie jest to zgodne z moimi wartościami. Także zwróć uwagę, czy podpytaj, zapytaj, jak klienci to manifestują, tak jak oni pytają ciebie, w co pan wierzy, panie Marcinie, co dla pana jest najważniejsze, w jakich sytuacjach czuje się pan szkoleniowo najlepiej. Tak samo ty zapytaj swoich klientów, proszę państwa, a czemu ma to służyć? Jaki jest cel? Co chcemy osiągnąć? Jak zmieni się sytuacja grupy, którą będziemy szkolić? Wtedy zobaczysz, czy te wartości, deklaratywnie oczywiście, bo dobrze by było też porozmawiać z grupą i popytać ich o ich doświadczenia z poprzednich te, tego typu procesów, będą zgodne z tym, co ty chcesz osiągnąć ze swoim, z twoim systemem wartości. Wszystkiego dobrego, to były moje dwie minuty.